Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Wczoraj w Łęce Opatowskiej odbyła się kolejna dwudziesta druga sesja Rady Gminy. W sesji uczestniczyło trzynastu radnych. Wszystkie uchwały podjęli oni jednogłośnie. Radni ustalili dochody budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok w wysokości trzydzieści dwa miliony pięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset trzydzieści trzy złote, a wydatki w wysokości trzydzieści sześć milionów trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące. Przyjęli też plan dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, a także ustalili kwoty dofinansowania opłat za doskonalenie oraz specjalności i form kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane. Była to niezbędna uchwała, ponieważ organ prowadzący na każdy rok budżetowy zabezpiecza środki na ten cel. W tym roku wyodrębniono środki w wysokości zero przecinek dziewięć procent planowanych rocznych środków przeznaczonych na wynagrodzenia osobowe nauczycieli. Kwotę dofinansowania opłat pobieranych przez szkoły wyższe i zakłady kształcenia nauczycieli ustalono w wysokości stu procent. Dofinansowanie to przeznaczone jest na uzupełnienie oraz podnoszenie kwalifikacji wymaganych do zajmowania stanowiska nauczyciela na studiach podyplomowych w następujących specjalnościach i formach kształcenia: wychowanie do życia w rodzinie, technika, logopedia i chemia. Projekt uchwały został zaopiniowany przez związki zawodowe. Podczas obrad radni gminni podjęli także uchwałę o przystąpieniu gminy Łęka Opatowska do realizacji programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej edycja dwa tysiące dziewiętnaście dwa dwadzieścia. Program ten został opracowany przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, a kierowany jest do osób z niepełnosprawnościami, które posiadają orzeczenia o umiarkowanym lub znacznym stopniu niepełnosprawności albo orzeczenie równoważne, które wymagają usługi asystenta w wykonywaniu codziennych czynności oraz funkcjonowaniu w życiu społecznym. O celowości tego programu mówiła radnym kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej Lucyna Kasprzak.
Jego celem jest wprowadzenie usługi asystenta w gminie Łęka Opatowska jako formy wsparcia dla osób z niepełnosprawnością. Potrzeba ta wynika z rozeznanej sytuacji na terenie naszej gminy i chęci pomocy osobom niepełnosprawnym, a nie radzącym sobie w codziennych, z codziennymi podstawowymi czynnościami.
Program ten w stu procentach finansowany jest ze środków Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych.